Oskarżyciele umierają albo giną w niewyjaśnionych okolicznościach. Jeden zarzut pociąga za sobą kolejne, co wywołuje efekt domina. Czy to scenariusz filmu kryminalnego? Nie. To plan zdarzeń, które dotyczą znakomitego aktora Kevina Spacey. Kevin Spacey, drapieżnik zdemaskowany, zasłynął z ról łączących w sobie elementy psychopatyczne i zarazem ujmujące oraz wzbudzające sympatię. Utożsamiał się z granymi postaciami tak doskonale, że zaczęto zadawać sobie pytania, czy tak dogłębne wtopienie się w rolę to efekt gry aktorskiej czy prawdziwej natury tego słynnego aktora. Coraz częściej pojawiały się zarzuty związane z rzekomą agresją i nadmiernie wybuchowym charakterem i dziwnymi skłonnościami Kevina Spacey. Nie były to pojedyncze oskarżenia, a zbiorowe pozwy piętnujące Kevina Spacey. Doprowadziło to w dwa tysiące siedemnastym roku do wyhamowania jego kariery, która dotąd spektakularnie rozkwitała, i jego powolnego upadku oraz bankructwa. Nieruchomości Kevina Spacey na przykład zostały zlicytowane. Niektórzy z obserwatorów opowiadają się po stronie aktora. Warto wspomnieć, że ma na koncie kilka wygranych procesów. Generalnie jednak jego sytuacja nadal jest trudna i skomplikowana. Lista zarzutów wobec niego wciąż jest wyjątkowo długa i poważna. Sprawa jest ciągle tajemnicza i wymaga na pewno wnikliwego wyjaśnienia. Jak to się stało, że ten ukochany przez wielu aktor przeszedł taką transformację, a publiczne postrzeganie Kevina Spacey tak bardzo się zmieniło? Sięgnijmy do początków jego błyskotliwej kariery. Kevin Spacey już w szkole średniej zajmował się teatrem. Pierwotnie chciał zostać komikiem, to mu się jednak nie udało. Wyprowadził się z Los Angeles, by studiować aktorstwo w Nowym Jorku, w słynnej Juilliard School. Kevin Spacey nie mógł poszczycić się aparycją Brada Pitta czy filmowym urokiem Willa Smitha, co wydawało się zwiastować powolny zmierzch jego zawodowych sukcesów. Nikt nie spodziewał się, że za sprawą Netflixa nastąpi spektakularna reaktywacja jego kariery i będzie zachwycał się nim znowu cały świat. Mowa tu o serialu House of Cards. Dzięki tej produkcji aktor przeżywał swój renesans. Jego nazwisko i wspaniała serialowa kreacja Francisa Underwooda były na ustach wszystkich. Niestety, do opinii publicznej z czasem przedostały się szokujące informacje, które cieniem położyły się na jego karierze, doprowadzając do jej wyhamowania, ogromnego skandalu i upadku Kevina Spacey. W tym miejscu byłbym niezwykle wdzięczny Państwu za subskrypcję, udostępnienia i polubienia pod filmem. Zaczynał na Broadwayu, jednocześnie występował w małych rolach w telewizyjnych i filmowych.
Szybko przeniósł się z powrotem do Hollywood, gdzie z powodzeniem odnalazł się w tamtejszych produkcjach. Szybko spłynął na niego splendor i zaszczyty. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zdobył Oscara za rolę dziwacznego przestępcy w filmie The Usual Suspects. Jego następne role stały się legendarne. Siedem, Psychopatyczny zabójca, Confidential, Epidemia, Czas zabijania, Negocjator i kultowa w American Beauty. Ukoronowaniem osiągnięć aktorskich stało się odsłonięcie gwiazdy sławy w Hollywood. Niewątpliwie, by zrozumieć przyczynę końca jego spektakularnej kariery, trzeba przyjrzeć się specyfice Hollywood, gdzie sławne i znane postaci wykorzystują anonimowe osoby w zamian za awans zawodowy. Praktyki te stosowane są tam od lat i istnieje na nie milczące przyzwolenie. Według ustaleń sądowych, i trzeba to wyraźnie zaznaczyć, Kevin Spacey jest w tej chwili niewinny. Ludzie oceniają go jednak inaczej i wydali na niego wyrok skazujący. Aktor Anthony Rapp pierwszy oskarżył Spacey. Wyznał, że gdy miał czternaście lat, był to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, on i gwiazdor, który miał wówczas lat dwadzieścia sześć, występowali razem na Broadwayu. Ponoć został zaproszony na przyjęcie do domu aktora, gdzie szybko został z nim sam na sam. Starszy aktor, będący rzekomo pod wpływem alkoholu, zbliżył się do chłopca w sypialni i położył na nim, próbując uwieść. Ten zdołał się uwolnić i szybko skierował się w stronę drzwi wyjściowych. Spacey pytał go ponoć, czy na pewno chcesz iść? Anthony, potwierdziwszy, szybko wyszedł, ale był wstrząśnięty całym zajściem. Po tym zdarzeniu młody aktor spotkał się z prawnikiem, a ten zapewnił go, że zdarzenie nie ma znaczenia i kwestia nie powinna być kontynuowana. Dowiedziawszy się o tym, media nagłośniły całą sprawę, a sam oskarżony wyjaśnił, że tego wydarzenia nie pamięta. Jednak, że gdyby opisane sytuacje rzeczywiście miały miejsce, przeprasza za całe zajście. Kończąc swoje oświadczenie, przyznał, że miał związki zarówno z kobietami, jak mężczyznami, a te ostatnie były natury romantycznej i były kontynuowane przez jego całe życie. Dokonał coming outu i stwierdził, że od tego momentu jest gejem. Niektórzy ów akt zaczęli interpretować jako gest w stronę środowisk L G B T i chęć wywołania w nich współczucia. Kolejne oskarżenia wysunął meksykański aktor Roberto Cavos, twierdząc, że wystarczyło być mężczyzną poniżej trzydziestki, by pan Spacey pragnął cię dotknąć. Następnie Daniel Beale ujawnił, że gwiazdor obnażył się przed nim na pewnej gali, a potem, by go nakłonić do milczenia, próbował mu wręczyć swój drogi zegarek.
Inny anonimowy świadek wyznał, że jako szesnastolatek spotkał Kevina, gościł w jego domu w Nowym Jorku i był bardzo komplementowany przez jego właściciela, po czym Spacey przytulał się do niego i został poproszony, by z nim spał. Jednak gość odmówił. Opinia publiczna była zszokowana, ale też zadziwiona skalą oskarżeń. Zaczęto wątpić w ich prawdziwość. Inni twierdzili, że ofiary dopiero wtedy gotowe były przemówić, pozbywszy się nabytej po incydentach traumy. Renesans kariery i rola wyrachowanego i bezwzględnego Franka Underwooda stała się ogólnoświatowym hitem. Dramat polityczny rozgrywający się w dwa tysiące trzynastym roku w Waszyngtonie, gdzie walka o władzę to chleb powszedni, a bohater toczył ją u boku równie ambitnej jak on żony. Było to ukazanie ciemnej strony drogi do prezydentury. Serial został obsypany nagrodami, jednakże jego nagrywanie zostało zawieszone z powodu oskarżeń. Obserwatorzy zgodnie twierdzili, że aktor stał się ucieleśnieniem swojej postaci, stając się tak zły, że uwierzono w jego winę. Odwołano szereg projektów i ról, do których Spacey się przygotowywał, na przykład film Gore. Ciągle pojawiały się nowe ofiary ujawniające kolejne szokujące szczegóły. Justin Dawes, mając szesnaście lat, został rzekomo zaproszony przez Spacey na film, ale zamiast seansu aktor podał mu koktajl i cała sytuacja była dość dziwna. Jak stwierdził po latach Dawes, zdarzenia miały miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Tony Montana przyznał, że został napadnięty przez aktora. Wywołało to w nim szok i oburzenie. Miał nade mną władzę, stwierdził Montana. Aktor Harry Draus twierdził, że był dotykany przez Spacey, gdy miał osiemnaście lat, podczas czytania scenariusza. Agencja aktorska reprezentująca Spacey zakończyła z nim współpracę, a niedługo potem prezenterka Heather Unra oskarżyła aktora o napaść w dwa tysiące szesnastym roku na swojego syna. Wyznał on również, że podobno został zaatakowany przez aktora, który wcześniej go upił. Obserwująca zdarzenie kobieta kazała chłopcu uciekać, co uczynił. Niedługo potem około dwudziestu mężczyzn zgłosiło się do teatru Old Vic w Londynie, by zgłosić niewłaściwe zachowania, które stały się ich udziałem w aspekcie osoby Kevina Spacey. Spacey był jego dyrektorem artystycznym. Pojawiły się oskarżenia, że dzięki tej funkcji miał stały dostęp do nieletnich. Zaangażowano kancelarię prawną, która miała zbadać sprawę. Kończy się to kuriozalną konkluzją, stwierdzającą niemożność zweryfikowania prawdziwości roszczeń. Wideo z dwa tysiące osiemnastego roku pogorszyło znacznie sytuację aktora. Nagranie wydaje się zakodowane i metaforyczne.
Są w nim nawiązania do postaci Underwooda, ale ludzie zaczęli sądzić, że jest odpowiedzią na rzeczywiste zarzuty.
I know what you want. Oh, sure, they may have tried to separate us, but what we have is too strong, it's too powerful. I mean, after all, we shared everything, you and I. I told you my deepest, darkest secrets. I showed you exactly what people are capable of. I shocked you with my honesty, but mostly I challenged you and made you think. And you trusted me, even though you knew you shouldn't. So we're not done, no matter what anyone says. And besides, I know what you want. You want me back. Of course, some believed everything and have just been waiting with bated breath to hear me confess it all. They're just dying to have me declare that everything said is true and that I got what I deserved. Wouldn't that be easy if it was all so simple? Only you and I both know it's never that simple, not in politics and not in life. But you wouldn't believe the worst without evidence, would you? You wouldn't rush to judgments without facts, would you? Did you?
A zakończenie wideo wzbudziło jeszcze większe kontrowersje.
Because I can promise you this. If I didn't pay the price for the things we both know I did do, I'm certainly not going to pay the price for the things I didn't do.
Tajemnicza jest również sprawa niejakiej Lindy Kulin, która była psychofanką Kevina Spacey. Wcześniej była rzekomo pielęgniarką i zgłaszali się do niej mężczyźni poszkodowani przez Spacey. Dlatego zaczęła go stalkować. Została aresztowana w dwa tysiące czternastym roku za prześladowanie aktora. Miała na jego punkcie obsesję, wysyłała groźby do jego współpracowników i groziła wysadzeniem miejsc, w których pracował. Czyżby dlatego, że zetknęła się z mężczyznami, których wykorzystał? W niewyjaśnionych okolicznościach prześladowczymi zmarła, potrącona przez samochód, i ta sprawa się zakończyła. I tym samym jej krucjata wobec niego. Sprawa molestowanego syna prezenterki telewizyjnej, która znalazła swój finał w sądzie, również zakończyła się w dziwaczny sposób. Dziennikarka przyznała się do usunięcia części dowodów z telefonu, a wobec ich braku sprawę umorzono. Pojawił się nowy anonimowy oskarżyciel, zarzucający molestowanie podczas masażu w dwa tysiące szesnastym roku, ale w krótkim czasie zmarł na raka. I nie doszło nawet do procesu. To oskarżenie było wyjątkowo szokujące, bo ów mężczyzna ujawniał, iż wezwany na wykonanie zabiegu miał być jakoby uwięziony w pokoju przez Spacey i nakłaniany do dotykania miejsc intymnych. Tymczasem do sieci trafił kolejny filmik ze Spacey o wymownym tytule Zabij ich życzliwością.
You didn't really think I was gonna miss the opportunity to wish you a Merry Christmas, did you? It's been a pretty good year, and I'm grateful to have my health back. And in light of that, I've made some changes in my life, and I'd like to invite you to join me. As we walk into twenty twenty, I want to cast my vote for more good in this world. Ah, yes, I know what you're thinking. Can he be serious? I'm dead serious. And it's not that hard, trust me. The next time someone does something you don't like, you can go on the attack, but you can also hold your fire and do the unexpected. You can kill them with kindness.
Co ciekawe i szokujące, następnego dnia po opublikowaniu filmu jeden z jego oskarżycieli, Ari Behn, odebrał sobie życie. Nigdy jednak nie wysunął oficjalnego oskarżenia. Przyznał jednak, że był przez aktora dotykany podczas wielkiego koncertu w dwa tysiące siódmym roku. Behn był wiarygodnym świadkiem, gdyż był szanowanym norweskim pisarzem, swoją drogą swego czasu nawet żonatym z księżniczką. Jednak na tym pomyślność Spacey się skończyła, bo sądową batalię przeciwko niemu rozpoczął Anthony Rapp jako pierwszy oskarżyciel i dołączył do niego anonimowy mężczyzna, który został jednak usunięty z rozprawy, bo nie chciał ujawnić tożsamości. W czasie trwania procesu zwrócono uwagę na niedokładny opis mieszkania aktora podany przez rzekomą ofiarę, a sędzia oddalił zarzuty dotyczące stresu emocjonalnego powstałego na skutek wydarzeń. Przysięgli uznali Spacey za niewinnego i nakazali zapłacić Rappowi na jego rzecz czterdzieści tysięcy dolarów. Co ciekawe, nakazano też wypłatę odszkodowania dla firmy produkcyjnej House of Cards w kwocie trzydziestu milionów dolarów od Kevina Spacey. Dochodzi do nowych oskarżeń, jakie rzekomo miały mieć miejsce w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące trzynastego w Londynie. Zarzuty dotyczyły między innymi rzekomego odurzania i doprowadzenia do innych czynności. Ława przysięgłych ponownie uniewinniła aktora. Okazuje się zatem, że Kevin Spacey toczył nieustające batalie prawne. Nie doprowadziły one do udowodnienia mu winy, ale zrujnowały jego reputację tak doszczętnie, że nie mógł już występować w filmach, generując olbrzymie straty i doprowadzając właściwie do swojego bankructwa. Nie wydaje się wszakże możliwe, by wszystkie ofiary kłamały. Raczej nie miały odpowiednich dowodów na tyle silnych, by udowodnić winę aktora. Nasuwa się pytanie, czy można w tym przypadku oddzielić dzieło od artysty? Nie ulega wątpliwości, że słynny aktor miał nałogową skłonność do młodych mężczyzn i nadużywał swego statusu, by ich wykorzystać.
Należy podkreślić, że w spektrum jego zainteresowania, co bardziej bulwersujące, znajdowały się głównie osoby w wieku nastoletnim. A wy co sądzicie na temat tej sprawy i tajemniczych nagraniach aktora?